W piątek wieczorem do żarowskich stróżów prawa wpłynęła informacja o kradzieży w jednym z dyskontów spożywczych na terenie miasta. Na miejscu okazało się, że 16-letni chłopiec ma na swoim koncie więcej niż jedno przewinienie. W dniu zgłoszenia został przyłapany przez pracowników ochrony na kradzieży wyłącznie pączka, jednak z nagrań monitoringu wynika, że dzień wcześniej dopuścił się kradzieży alkoholu w postaci wódki. Nieletni trafi pod opiekę prawnych opiekunów, a jego występki oceni sąd rodzinny. Sobota upłynęła pod znakiem interwencji domowych. Dyżurny opatowskiej jednostki zanotował aż 7 takich zdarzeń. W każdej rodzinie pojawiają się konflikty i kryzysy. Są nieuniknione, często nieprzyjemne. Zwykle wynikają z rozbieżności potrzeb, poglądów i priorytetów. Przypominamy i zachęcamy do tego, aby w sytuacji kryzysowej korzystać z pomocy psychologów i innych specjalistów z konkretnych dziedzin. Jednym z miejsc, gdzie można uzyskać taką pomoc, jest linia bezpośredniego wsparcia dla osób w stanie kryzysu psychicznego 870 4 dwójki. Jest to linia całodobowa i bezpłatna dla osób dzwoniących pod telefonem, mailem i czatem. Dyżurują psycholodzy. Fundacja Itaka udziela porad i kieruje dzwoniące osoby do odpowiedniej placówki pomocowej w ich regionie. W niedzielę wieczorem policjanci z lipnickiego posterunku zatrzymali 31-latka kierującego osobowym Oplem. Mieszkaniec gminy Lipnik miał w swoim organizmie ponad 3 promile alkoholu. Stracił już prawo jazdy. Czekają go jeszcze wysokie kary finansowe i sądowy zakaz prowadzenia pojazdu.
Wielkanocny poniedziałek, tuż po godzinie 19, dyżurny naszej jednostki otrzymał zgłoszenie, z treści którego wynikało, że całą szerokością drogi krajowej nr 9 jedzie pojazd ciężarowy marki Renault. W Łoniowie policjanci zatrzymali wspomniany pojazd, a po chwili okazało się, że za kierownicą kilkunastotonowej ciężarówki siedzi kompletnie pijany mężczyzna. Badanie policyjnym alkomatem wykazało u niego ponad 2,5 promila alkoholu. Na dodatek 54-letni obywatel Ukrainy, chcąc uniknąć odpowiedzialności za swoje zachowanie, zaproponował interweniującym policjantom pieniądze w kwocie 100 euro w zamian, aby ci odstąpili od swoich czynności. Mężczyzna został zatrzymany zgodnie z przepisami obowiązującego prawa, grozi mu wysoka grzywna i kara pozbawienia wolności do lat 10.
W poniedziałek wieczorem patrol kieleckiej drogówki zatrzymał do kontroli kierującego pojazdem marki Audi. 58-latek przekroczył dopuszczalną prędkość o 42 km na godzinę. Ponadto podczas kontroli okazało się, że mieszkaniec powiatu ostrowieckiego nie posiada uprawnień do kierowania. Mężczyznę za popełnione wykroczenia rozliczy teraz sąd.
We wtorek po godzinie 22 odebraliśmy zgłoszenie dotyczące zdarzenia drogowego na jednej ulicy Sandomierza. Z relacji zgłaszającego wynikało, że kierujący osobową Skodą uderzył w ogrodzenie posesji, a następnie odjechał z miejsca zdarzenia. W toku podjętych czynności na terenie jednego z parkingów policjanci ujawnili wspomnianą Skodę, po czym dotarli do miejsca zamieszkania jego właściciela. Tam natomiast okazało się, że 38-letni mężczyzna w organizmie ma ponad 2 promile alkoholu. W związku z tym 38-letni sandomierzanin został zatrzymany. Grozi mu wysoka grzywna i kara pozbawienia wolności do lat 2. W minionym tygodniu przyjęliśmy także zgłoszenie dotyczące oszustwa internetowego, do jakiego doszło za pośrednictwem jednego z popularnych portali ogłoszeniowych. Mieszkaniec gminy Koprzywnica znalazł na tym portalu ogłoszenie dotyczące sprzedaży drutu żebrowanego. Następnie nawiązał kontakt ze wspomnianą firmą i postępował zgodnie z przekazanymi mu wytycznymi. Finalnie mężczyzna zamówił 4,5 tony drutu żebrowanego, za które przelał na podane konto pieniądze w formie zaliczki w wysokości ponad 13 tysięcy złotych. Niestety po przelaniu wspomnianych pieniędzy kontakt z ogłoszeniodawcą zaczął być utrudniony, rozpoczęły się problemy z dostawą zamówionego towaru, a finalnie kontakt ze sprzedającym urwał się. Postępowanie w tej sprawie prowadzi nasza jednostka.
W środę, krótko przed godziną 8 do dyżurnego opatowskiej jednostki wpłynęło zgłoszenie o zdarzeniu drogowym na jednej z ulic na terenie miasta. Policjanci na miejscu ustalili, że kierujący osobowym BMW 28-letni mieszkaniec Ostrowca Świętokrzyskiego nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu prawidłowo jadącemu Land Roverowi, kierowanemu przez 47-latkę z powiatu ostrowieckiego, doprowadzając do zderzenia się pojazdów. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi i nie odnieśli żadnych obrażeń. W trakcie czynności wyszło jednak na jaw, że kobieta nie posiada uprawnień do kierowania, ponieważ w przeszłości straciła prawo jazdy za jazdę na podwójnym gazie. Natomiast sprawca kolizji w ogóle nie posiada polskiego prawa jazdy, jak również nie był w stanie okazać innego dokumentu uprawniającego go do podróżowania po krajach Unii Europejskiej. Sprawą nieodpowiedzialnych kierujących zajmie się teraz sąd. Nadmienię jedynie, że zgłoszenia dotyczącego tej kolizji dokonał jej sprawca, czyli 28-latek kierujący BMW.
Ostatnie dni upłynęły także na realizacji działań profilaktycznych. W środę w Szkole Podstawowej nr 1 w Sandomierzu gościła Akademia Bezpieczeństwa Fundacji PZU. W trakcie działań, których najważniejszymi założeniami jest kształtowanie wśród dzieci i młodzieży bezpiecznych zachowań i postaw w sytuacjach różnego rodzaju zagrożenia oraz uświadamianie ich, jak bezpiecznie poruszać się w cyberprzestrzeni.
Nasi dzielnicowi i policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego przekazywali dzieciom cenne rady i wskazówki m.in. z zakresu bezpiecznego korzystania z drogi czy zjawiska hejtu w sieci, z którym niestety coraz częściej możemy się spotkać. Dlatego też w tym zakresie poruszono temat odpowiedzialności karnej nieletnich.
20 kwietnia w środę o godzinie 22:54 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego w miejscowości Kunice. Na miejsce zostały zadysponowane trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej z Opatowa oraz dwie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z OSP Gierszyc oraz OSP Stodoły. Na miejscu okazało się, że pożarem objęty jest parter budynku mieszkalnego. Z informacji uzyskanych od osób postronnych oraz policji wynikało, że budynek jest chwilowo niezamieszkały. Po ugaszeniu pożaru zostały przeszukane wszystkie pomieszczenia budynku, nie stwierdzono żadnych osób poszkodowanych.
W czwartek w miejscowości Olszownica na drodze krajowej nr 74 kierujący pojazdem marki Land Rover o angielskich wyróżnikach tablic rejestracyjnych 21-letni mieszkaniec gminy Baćkowice stracił panowanie nad pojazdem, w wyniku czego uderzył w bariery energochłonne. Na szczęście ani jemu, ani jego 18-letniej pasażerce nic się nie stało. Mężczyzna był trzeźwy. Natomiast w związku z rażącym naruszeniem przepisów ruchu drogowego policjanci zatrzymali mu prawo jazdy na okres 3 miesięcy.
W czwartek 21 kwietnia o godzinie 7:43 otrzymaliśmy zgłoszenie o dachowaniu samochodu osobowego w miejscowości Olszownica. Na miejsce zostały zadysponowane trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej oraz jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z OSP Baćkowice. Po dojściu na miejsce zdarzenia okazało się, że pojazdem podróżowały dwie osoby, które samodzielnie opuściły samochód przed przybyciem zastępu i nie wymagają pomocy medycznej. Działania na miejscu polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz odłączeniu akumulatorów w pojeździe i zabezpieczeniu miejsca zdarzenia do czasu zakończenia działań prowadzonych przez policję.
W swoich działaniach nie możemy także zapomnieć o seniorach, dlatego też we czwartek sandomierscy dzielnicowi spotkali się z seniorami, aby już po raz kolejny uprzedzić i przypomnieć im o coraz to nowych i wyszukanych sposobach działania oszustów. Pamiętajmy, że oszuści w dążeniu do swojego celu chcą nas zmanipulować i pozbawić naszych pieniędzy. Często te pieniądze to oszczędności całego naszego życia, które są przewidziane na zaplanowane w życiu cele. Dlatego też ważnym jest świadomość starszych ludzi o aktualnie czyhających na nich zagrożeniach.
W piątek 22 kwietnia o godzinie 7:42 otrzymaliśmy zgłoszenie o dachowaniu samochodu osobowego w miejscowości Marcinkowice. Po dojściu na miejsce zdarzenia okazało się, że jedna osoba podróżująca tym pojazdem jest już pod opieką zespołu ratownictwa medycznego. Działania zastępów Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz odłączeniu akumulatorów w uszkodzonym pojeździe.